Prawie trzy tysiące młodych sportowców z całego kraju, dwanaście dyscyplin i pięć miast. Tak w liczbach zapowiada się jedna z najważniejszych imprez sportowych tego roku w regionie. trzydziesta pierwsza Ogólnopolska Olimpiada Młodzieży w sportach halowych to wydarzenie, które województwo podlaskie organizuje wspólnie z Podlaską Federacją Sportu na zlecenie Ministerstwa Sportu i Turystyki. W Łomży będzie to brydż sportowy oraz piłka ręczna kobiet. Drużyny z ośmiu województw gościło drugie liceum ogólnokształcące imienia Marii Konopnickiej w Łomży.
Bardzo cieszymy się, że w naszym mieście są organizowane wydarzenia w ramach Ogólnopolskiej Olimpiady Dzieci i Młodzieży. Cieszymy się, że nasze piękne obiekty są wykorzystywane. Dzisiaj jesteśmy w hali drugiego liceum ogólnokształcącego, gdzie w ramach tego wydarzenia odbywa się turniej w piłce ręcznej. Oczywiście mam nadzieję, że jak najwięcej wrażeń ten turniej przysporzy uczestnikom, że wszystkie zespoły z różnych województw będą miały tylko pozytywne odczucia, wrażenia z naszego miasta. Jakby cieszę się, że też to wydarzenie służy temu, żeby nasze miasto promowało się, a myślę, że nie ma lepszej promocji niż sport. Jakby na pewno ta informacja w kraj pójdzie, że mamy piękne obiekty i że nasze miasto jest przyjazne i, i jest piękne, więc z tego się naprawdę cieszymy.
Ogólnopolska Olimpiada Młodzieży to impreza o randze Mistrzostw Polski dla młodych sportowców w kategorii juniora młodszego i młodzika. Jest elementem współzawodnictwa sportowego w ramach systemu sportu młodzieżowego w Polsce.
Dzisiaj mamy otwarcie Olimpiady Młodzieży w piłce ręcznej dziewczyn w Łomży, tutaj w szkole. Zapraszamy serdecznie. Wszystkie imprezy z cyklu Olimpiady Młodzieży są za darmo. Wszystkie imprezy są finansowane z Ministerstwa i Urzędu Marszałkowskiego przy wsparciu tutaj samorządów i władz również i z Łomży. Cykl imprez to sześć miejscowości, trzy tysiące dzieciaków, dwanaście dyscyplin. Będzie się to ciągło do chyba szóstego czerwca, więc, więc, więc warto wejść na Facebooka, warto wejść na stronę Podlaskiej Federacji Sportu, Urzędu Marszałkowskiego, zobaczyć, śledzić, gdzie byście chcieli przyjechać, gdzie byście chcieli oglądać. Jest to idealna inicjatywa dla młodych sportowców, którzy już tutaj elita startuje, bo to są Mistrzostwa Polski juniorów młodszych, ale, ale jest mnóstwo pasjonatów, jest mnóstwo rodziców, jest mnóstwo młodych sportowców, którzy się na przykład nie zakwalifikowali, a również trenują i mają szansę tutaj po prostu jakby pooglądać, już, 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 już liznąć takiego pierwszego, no potencjalnie olimpizmu, no bo Olimpiada Młodzieży to są Mistrzostwa Polski juniorów młodszych, jest, jest znicz olimpijski, jest taki przedsmak, dostaje się gadżety, bluzki, koszulki, jak widzicie Państwo, Ciuch reprezentacji województwa bardzo ładny, także, także, także to już jest taki efekt wow dla zawodników, już troszkę dojrzalszych.
Każdy uczestnik otrzyma pakiet promocyjny, w którym znajdą się między innymi ręczniki, bidony i worki z regionalnymi motywami. Reprezentanci naszego województwa dostaną dodatkowo koszulki i bluzy. Zawody będą rozgrywane w dwunastu dyscyplinach, które odbędą się w pięciu miejscowościach: Białymstoku, Suwałkach, Łomży, Sokółce oraz Dąbrowie Białostockiej. Finał zaplanowano na dwunastego czerwca na zamku w Tykocinie.